Ale wyjątkowości tej sytuacji dodaje jeszcze fakt, że po raz pierwszy jak jeździmy z Marcinem już wiele, wiele lat i na pytanie, czy wracasz z jakiejś próby i tak dalej, to ja zawsze odpowiadałem, że nie, nigdy, że nie. Dlaczego? No bo ja się obraziłem na teatr 20 lat temu i konsekwentnie od 97 roku żadnej premiery teatralnej nie zrobiłem.
Ale się wszystko zmieniło.
A tutaj nagle dostałem propozycję, tak, rzeczywiście parę tygodni temu jestem w próbach. Po raz pierwszy od 23 lat jestem w próbach teatralnych. Teatr Kapitol, między innymi z Anią Korcz w roli głównej. No, fajnie. To jednak jest miła sprawa, nie zapomina się tego i dobrze, że wróciłem.
To my się cieszymy, czekamy na premierę w tym roku jeszcze jest planowana, tak?
W tym roku, w październiku, 27 października, no ale to wszystko jest, no wiadomo, no tak jak tu, tak? Do końca nie było wiadomo, czy się odbędzie, czy się nie odbędzie.
Ale pani dyrektor coś wymyśliła, jest pogoda, są państwo, jest fajnie.
To my poprosimy panią dyrektor, żeby też wymyśliła nam coś w takim razie, żeby się nasza premiera odbyła, bo naprawdę może być tak, że ona się odbędzie, bo się musi odbyć, ale bez publiczności na przykład. No to jaki to jest sens?
Albo z połową.
No w ogóle. No tak czytałem ostatnio takie poradę jakby, jak tutaj taki poradnik dla aktorów w dobie koronawirusa. Skoro na widownię można wpuszczać połowę tylko widowni albo 1/4, to w takim razie ktoś tam napisał, że powinniśmy grać na pół gwizdka, bez puent w ogóle, zjadając końcówki i w ogóle tyłem do publiczności. To wtedy wszystko by się wtedy zgadzało.
Nie.
No, dziwny czas.
Robert, na szczęście seriale telewizyjne trwają. M jak miłość bardzo wcześnie, bo już pod koniec maja rozpoczęliście zdjęcia do nowej transzy. Premierowe odcinki już od września, czyli oglądamy cię. A ja chcę trochę wrócić do wspomnień. Czyli ty w tej MC jesteś, MK ma 20 lat, serialem Jak miłość. Ty niewiele krócej grasz w tym serialu, prawda?
No ja gram, ja się tam pojawiłem, nie, no nie, ja się pojawiłem, słuchaj, w roku 2000 bodajże piątym.
No mówię, 15 lat, no.
15. No dobrze, to się zgadza, faktycznie, ty za miesiąc będzie, za miesiąc, bo to był chyba październik, albo końcówka wrzesień, to wrzesień był.
Wrzesień koniec był.
Wrzesień. O rany, to jest 15-lecie, drodzy Państwo moje.
Mamy mały jubileusz.
Tak, zgadza się, to był wrzesień, na bank. Ja byłem na wakacjach i oni mnie z wakacji ściągali, że za chwilę będę musiał jechać na plan, tak.
Brawo. No właśnie, wyprzedziłeś troszeczkę moje pytanie, bo ta rola do ciebie przyszła, że tak powiem, z takich modnych dzisiaj castingów, czy zadzwonili i powiedzieli, ty zostajesz mężem Marysi?
Akurat jeśli chodzi o bycie mężem Marysi, to tak, zadzwonili, powiedzieli, ale powiedzieli dlatego, że rok wcześniej byłem, jak Bóg przykazał, na normalnym castingu do tego serialu.
Do serialu tego.
No, najpierw przez rok robiłem sobie sesję fotograficzną, bo nie mogłem się zebrać do tego i moja taka serdeczna przyjaciółka kopała mnie po prostu co drugi dzień w zadek, żebym to uczynił. Zrobiłem, zaniosłem te zdjęcia do osoby wskazanej. Zostałem zaproszony na casting, który jakoby wygrałem.
Już miałem podpisywać tam umowę, już terminy były uzgodnione, wszystko już w ogóle miało działać i na dzień przed podpisaniem umowy powiedziano mi, że no sorry, jednak nie, jednak ktoś inny będzie miał tę rolę i tę rolę dostał wtedy Jacek Poniedziałek, który, jak wiecie, tam z Ostałowską Dominiką, tak, byli w parze. I dlatego to taka ciekawostka, ta postać była napisana dla mnie. Jest bardzo jasny, jawny tego dowód, bo Jacek Poniedziałek w jednym z pierwszych odcinków chwali się przed Dominiką Ostałowską, że ma czarny pas.
Czyli ty masz, no.
Tak, bo nie wiedzieli, że to będę ja i dlatego już pode mnie to pisali. Tyle, że dla Jacka nie było większej różnicy, czy karate, czy judo, więc w serialu powiedział czarny pas w judo. No to tylko ta niekonsekwencja. Ale generalnie to jest ślad po tym, że to była pisana rola dla mnie. W ostatniej chwili została ona dana komuś innemu, ale jak się okazało, wszystko, że tak powiem, się na dobre potrafi obrócić i tutaj się obróciła na dobre. Ja się cieszę, że nie dostałem wtedy tamtej roli. Naprawdę.
Robert, serial M jak Miłość od 20 lat na antenie, rekordy oglądalności od samego początku do dzisiaj. Jak ci się wydaje, bo powstaje ciągle masa nowych seriali, a ten serial ciągle jest i ciągle jest oglądany. W czym tkwi tajemnica tego sukcesu? Scenariusz, aktorzy, może doktor Rogowski, no coś tutaj jest, przyciąga.
Tak, do doktora Rogowski zapewne, ale jeżeli nie wiem, kiedyś mi się wydawało, że to jest dlatego tak, że on pokazuje takie normalne życie ludzi, którzy w gruncie rzeczy są dobrzy, spotykają ich tylko złe sytuacje i oni się muszą w tych sytuacjach złych odnaleźć. Ale było wiele nawróceń w tym serialu. Przypomnę, Gosia Koroniewska była straszliwie zła, potem stała się dobra, Gosia Kożuchowska też była zła, potem się stała dobra i tam paru takich było, co to byli źli, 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 ale potem się okazało, że w gruncie rzeczy są dobrzy, a ja myślę, że ludzie tęsknią do dobra i dlatego jakoś tak może do tego tak ciągnęli. On też preferował wartości rodzinne. Natomiast no, teraz mam wątpliwość. Nie wiem, z czego to wynika teraz, ponieważ ten serial się kompletnie zmienił. Kompletnie. Tam już są bandyci, napady, strzały, pistolety.
Inne wątki, tak?
Sam miałem lufę pistoletu przy skroni w jednym z odcinków, musiałem obezwładniać gada. No, ta cała rodzina Mostowiaków schodzi już na plan dalszy. Tereska Lipowska pojawia się z rzadka. Gosia Pieńkowska się jeszcze trzyma, tak? No, wątków jest tyle, że kiedyś jak się odpaliło MK, miałem tam przerwę, nawet nie wiem, tygodniową, dwutygodniową czy trzytygodniową, tak jak człowiek odpalił, to wiedział, o co chodzi, nie? Natomiast teraz jak puścisz jeden odcinek, to już no, nie wiesz w ogóle, co się wydarzyło, nie? Co się dzieje. No ale to taki jest znak czasów, tak? Kiedyś odcinek
Może trzeba teraz mocniej tak troszkę ten serial podkręcać scenariuszowo.
składał się z... Przecież nie jest ciebie znowu taki cud, nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serce mego lód. No nie dokazuj, miła, nie dokazuj. Przecież nie jest ciebie znowu taki cud, nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serce mego lód. Daba daj, daj, daba, daba, dam, dam, daba, daba, dam, bam. Daba daj, daj, daba, daba, dam, dam, daba, daba, daj, dam. Daba, dam, dam, daba, daba, daj, daj, daba, daba, dam, bam. Daba, dam, dam, daba, daba, dam, dam, daba, daba, dam.
Ja mam pewną trudność ze śpiewaniem tej piosenki, bo prześledźmy słowa. Tam pod koniec, prawda, w pewnym momencie śpiewam, że w pierwszym rzędzie piękna pani wszystko miała za nic. Wtedy stosunkowo łatwo mi sobie wybrać jedną z pań, patrzeć jej w oczy i śpiewać piękna pani w pierwszym rzędzie, tylko że za chwilę dosłownie śpiewam, no niby do tej samej pani, <laughs> nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. I wtedy zazwyczaj patrzę w trawę właśnie, jak dzisiaj, albo w niebo, żeby uniknąć wzroku i nie być posądzonym. Niemniej Rudi Schubert, który był jednym z członków jury, oszalał. Mówi: Robert, Boże, nie wiem, co tutaj regulamin mówi, ale gdyby regulamin zezwalał tego programu, że można śpiewać tylko Grechutę, to ty powinieneś tylko Grechutę śpiewać, bo och i ach, i ach, i ach. Ale najbardziej rozwaliła mnie recenzja Edytki Górniak, która mówi, <laughs> ona czasami była naprawdę w trudnej sytuacji z mojego powodu, bo ona musiała coś powiedzieć i nie chciała skrzywdzić, <laughs> ale po prostu dobrego nic nie była w stanie powiedzieć. I słucha tej piosenki właśnie tutaj, tej Grechuty i tak, co ja powiem, no Robert, no co, no słuchaj, no ty znasz swoje ograniczenia, ale wiesz, ale tam w tym drugim wersie, w tym ostatnim słowie tego wersu, ten ostatni dźwięk, on był naprawdę świetny. <laughs> No to po prostu to było coś przepięknego. To takie tam były historie, ale okazało się, że publiczności to się z jakichś tam względów podoba, nie mam pojęcia. I przechodziłem z odcinka na odcinek, z odcinka na odcinek. Najpierw się trzeba było przygotować jedną piosenkę, potem dwie, potem trzy, z tygodnia na tydzień. No dla kogoś, kto nigdy w życiu nie śpiewał, no to katastrofa w ogóle i masakra. Nic dziwnego, że w pewnym momencie mój głos odmówił posłuszeństwa i zacząłem mówić w ten sposób w piątek na popołudniowej próbie, a wieczorkiem następnego dnia miałem śpiewać. No więc tragedia, awaria, zabiera mnie moja Ania Serafińska do takiej pani foniatry, tam mi coś tam wstrzyknęła, taką wielką strzykawą, okazało się, że to jakieś tam sterydy. No jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zacząłem mówić, mówię, dziękuję ci, droga pani doktor, to do zobaczenia. No mówię, nie, nie, jeszcze się widzimy jutro. Jak, co jutro? No jutro w dniu programu. Mówię, okej, dobra, w porządku, to mamy program 20, próby zaczynamy od 10 rano, to zapraszam cię tak gdzieś tam 10 rano, albo ja mogę przyjechać. Nie, nie, Robert, ty mnie nie zrozumiałeś, ja jadę z tobą i w trakcie programu na żywo będę tam przy tobie i będę cały czas ci wstrzykiwać. Co ty? Jak co wstrzykiwać? No przed każdą piosenką, jak już będą mówić, uwaga i Robert Moskwa, i ty w tym momencie otwierasz paszczę, ja ci wstrzykuję. Jak to zaraz, co? 3 sekundy przed wejściem na śpiewanie? Dokładnie tak. Alternatywą jest to, że w ogóle nie śpiewasz, bo ci zakażę, bo masz zapalenie krtani i to bardzo poważne i po prostu w ogóle przestaniesz gadać. I przysięgam wam, że te 4 piosenki, które w tym odcinku musiałem zaśpiewać, były właśnie na takiej zasadzie śpiewane. Robert Moskwa, ja brałem oddech, strzykawa i po prostu z takim poczuciem, jakbym połknął żabę właśnie, musiałem wychodzić i śpiewać piosenki. Ale w takim stanie zaśpiewałem jedną z najbardziej przeze mnie ulubionych piosenek z tego programu. Z wielu względów ulubionych, ale po prostu zawsze mi się, jak to mówi, pysk uśmiecha, jaką sobie śpiewam.
Choć chyba 100 symfonii na pamięć już znam, wciąż do filharmonii gnam, bo tam, tuż obok dyrygenta strojnego we frak, zasiada przejęta swoją rolą tak, prześliczna wiolonczelistka, la la la, prześliczna wiolonczelistka, jej oczy lśnią, la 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 la, jej usta drżą, la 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 la, gdy dłonią swą, la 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 la, struny przyciska. Taj, da, dum, daj, da, dum, daj, da, dum, daj, daj. Tuż nad jej czołem właśnie pochylił się tuż, bo oto ta chwila przyszła już. Niewielki pan dyrygent batutą da znak, a ona natchniona, ona zagra tak. Jej oczy lśnią, la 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 la, jej usta drżą, la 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 la, niech wiosna w krąg, la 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 la, szaleje w kwiatach, prześliczna wiolonczelistka, la la la, ach porwać ją i na koniec świata. W trakcie śpiewania przeraziłem się. Tak to sobie śpiewam, patrzę nad waszymi głowami i ja mówię, ale skłębione chmury, matko, huragan, w jakim tempie zasuwają. Bo się wychyliłem, komin, aha, okej. Nie zauważyłem go wcześniej, naprawdę myślałem, że nadciąga Armagedon.